Witam, witam, spróbujcie iść do przodu, nie do tyłu. Łopapym tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Pozdrawiam was, widzowie tego typu. Słuchajcie, widzowie, dziękuję za to, że wysłuchaliście mnie w wcześniejszym odcinku, który jest 20-minutowy. <clears throat> Dziękuję za to, że zrozumieliście to, co ja, widzowie, wam przekazuję. Wiem o tym, że nie byłem kiedyś święty. O tym dokładnie wiem. Ale człowiek się z czasem poprawia, widzowie. I to jest właśnie plus u mnie. Że z czasem trzeba naprawiać te błędy, które się zrobiło. A są ludzie, którzy nie potrafią błędów naprawić sobie, życie sobie ustawić do pionu, tylko schodzą coś do głupie dno tego typu. Właśnie, a ja z tego dna powstałem i udało mi się, postarałem się to wszystko zmienić, poprawić się, zmienić się zachowanie, wygląd, rozmowy do was, głupie jakieś odzywki, zmiana tego typu. Bardzo się z tego, widzowie, cieszę, że się cholernie zmieniłem. Po sobie to czuję, widzowie. I tak jak się mówi, do tej samej rzeki się nie wchodzi. Mam nauczkę, nie wchodzę. Wy, widzowie, też musicie się jedno nauczyć podstawą, żeby nie wpadać w takie gówno, jak ja kiedyś wpadałem. Tak faktem, że ja byłem podatny, tak jak mówiłem wcześniej na wcześniejszym odcinku, na hejty. I może to mnie zgubiło mnie, widzowie. Dlatego to wszystko tak wyszło, jak nie powinno być. No ale z czasem wszystko się pozmieniało. Staram się tutaj wam objaśnić różne sytuacyjne rzeczy, widzowie. No i staram się tutaj pokazać z dobrej strony, widzowie. Nie z złej, tylko z dobrej. Tak mówiłem, widzowie, na wcześniejszym odcinku, nie zwracać uwagi na głupich ludzi, którzy zazdroszczą to, że oni tego nie umieją zrobić. Nie potrafią podjąć takiego ryzyka, jak ja ryzyk zrobiłem. Wiadomo, widzowie, że <clears throat> przebicie się na YouTubie to jest bardzo ciężko, bo to są nowi YouTuberzy tego, no ale <clears throat> trzeba się przebijać. I po prostu nie zwracać uwagi na, jak się mówi, na jakieś plotki, nie plotki, inne rzeczy, bo to nie ma sensu, widzowie. Ja wiem po sobie, jak było kilka lat temu, 2-3 lat temu, że byłem strasznie podatny na hejty, podkładali mi świnie pod nogi, tego, ale Nauczyłem się jedno. Widzowie, trzeba głupim dać tą radochę, jak się mówi. W tym sensie, że po prostu nie zwracać uwagi. Niech oni sobie tam gadają, co chcą, niech sobie tam pitolą. <clears throat> Jak się mówi, głupim trzeba dać miejsce. Tego typu. No właśnie, widzowie, no i zobaczcie. To, że kiedyś byłem podatny na hejty, na zaczepki, inne rzeczy, zobaczcie, coś mnie nauczyło jedno. Nie zwracać uwagi. Nie ma sensu zwracać uwagi, bo z automatu psuło mi się znajomość, opinia mi się rozwalała, inne rzeczy, bo byłem bardzo podatny na właśnie te ala hejty, które <clears throat> niepotrzebnie to odpowiadałem na głupie zaczepki tego typu. Widzowie, dlatego no trochę miałem szarpaną opinię, widzowie, też z mojej winy, bo też mogłem tego nie odpowiadać, tylko mieć to gdzieś, no ale coś pękło we mnie i tak się stało, ale dało się wyjść z tego bez szwanku. Widzowie, no i staram się tutaj pokazać, widzowie. Wy jako nowi youtuberzy musicie cholernie zwracać uwagę na takie głupie zaczepki i podkładanie świnie komuś pod nogę. Bo wy o tym możecie nie wiedzieć, oni wam podłożą świnię pod nogę i się rozkładacie, tak jak ja kiedyś się rozkładałem. Jak wiecie o tym, nie będę tu oszukiwał was, widzowie. Ale nauczyłem się jedno, nie zwracać uwagi. Oni to i tak, i tak giną. Dziękuję za to, że zrozumieliście, że trochę tam wam przekazałem informacje na ten temat. Pierwsze kroki są najgorsze, widzowie. No to wiem po sobie, jak pierwsze moje vlogi szły w roku 2012 roku, też to byłem świeży i jeszcze nie znałem się w ogóle na tworzenie vlogów takich, jak teraz robię. I po prostu byłem bardzo młody i głupi, szczeniak byłem i byłem podatny. Z czasem to już nasilniło się, coraz silniejsze się było. Pamiętacie, widzowie, jak w roku 2012 roku był ten Paweł Wojczek. Tego on tam mnie hejtował, tego tam chyba były trzy części, to co ja pamiętam. No i dzięki temu rozwaliłem tego człowieka i po prostu chyba w roku 2013, a łamanym chyba 14 się jeszcze tam pokazał, no ale już wypalony był, bo już miał coś, a ja mu coś powiedziałem. No i dzięki temu się rozsypało totalnie, widzowie, bo trzeba, widzowie, umieć zablokować drugą osobę.
Nie to, żeby wyzywać, oczarniać, tylko zablokować tą osobę. Zobaczcie, widzowie, tam kot niby do mnie coś się spinał, tam coś. Wystarczyło tylko pomyśleć, co mu tutaj powiedzieć, co jak. I zobaczcie, on się sam zaczął wykładać. Nie musiałem nic robić, widzowie. On sam się wykładał na taca. Zobaczcie, jak można tu zagrać czysto, żeby ta osoba się wyłożyła. To nie sztuką na to, żeby wyzywać, obrażać, oczarniać, tylko sztuką, żeby zablokować tą osobę. Widzowie, to jest właśnie sztuką. I na tym polega właśnie zablokowanie drugiej osoby. Dlatego tyle razy sobie zdawałem sprawę, że na mnie będą więcej hejtu, bo ja na ich zaczepki odpowiadałem. A teraz oni giną w oczach, widzowie, i nie mają żadnych podstaw, widzowie, na to, żeby mnie tutaj zniszczyć, złamać mnie. To jest właśnie to, co mówiłem, widzowie. Trzeba też umieć głupiemu człowiekowi ustąpić miejsca. No i ustąpiam głupiemu człowiekowi, niech sobie mówi co chce, nie tego, wiadomo, że to, co ten człowiek mówi, to nie jest prawdą. Tego oni giną w oczach. Bo więcej się fafluną, niż żeby popatrzyli na siebie. Widzą, to jest taka rzecz, która innym to boli. Widzowie. Ja rozumiem, że ja byłem tam tak kiedyś podatny na zaczepki, nie zaczepki. Zobaczcie. Widzowie. Dzięki temu wyszedłem bez szmaku. Tu mam ziomków swoich, tu w ogóle poznałem Wunia, Luizę, Boneza, Giksa tego typu i całą ekipę tego typu. Bodekrasa, Bonusa BGC. Zobaczcie, tyle lat się my znamy, widzowie. No i a który podjedzie? Żadna osoba nie podjedzie tak. Zobaczcie, jaki szacunek musi być, widzowie, żebym miał taką ekipę. Wiadomo, widzowie, że na początku były beki, nie beki tego, ale no wiadomo, człowiek uczy się na błędach. Nie ma takiego człowieka, żeby nie nauczył się na błędach. Musi się sparzyć, żeby nie wejść w to. Ja się sparzyłem, wiem, że nie wolno coś takiego robić, starać się uniknąć, starać się omijać to, widzowie.
To jest wasze sztuką. Widzowie, no i dlatego tyle razy tłumaczę tego, bo wy mówicie, a bo ty się boisz tego Kostani B, tam kogoś i co mnie to interesuje? Oni mają swoje zabawki, swój świat. Co mam ustąpić tego i ja powiedziałem krótko, widzowie. Mnie to nie interesuje, oni giną w oczach, widzowie. I to jest właśnie to, że niektórzy nie potrafią dać sobie luzu i powiedzieć: sorry, człowieku, nie masz podjazdu do mnie. Tak jak do mnie nie mają podjazdu, no to wy, widzowie, też powinniście powiedzieć sorry, ale nie ma człowieku podjazdu do mnie, waro ode mnie. Proste. I dlatego nauczyłem się jedno, widzowie. Mieć swój honor i szacunek do siebie. Tego typu. No właśnie, widzowie, to jest to, co ja mówiłem tyle razy. Ja też nie byłem święty, jak wiecie dokładnie na streamach, na vlogach, innych rzeczy. Święty nie byłem. Ale z czasem z tego gówna wstałem i się podniosłem. Pracuję, kupuję to, co mam ochotę. Jadę sobie coś kupić tego typu, bo na to mnie stać. Ja wiem, że niektórzy widzowie zazdroszczą to, że z takiego gówna poleciał w górę i pracuje, ma dochody, że tu stara się wszystko ogarnąć w tematach, bo ja nie jestem człowiek głupi, tylko mnie zagubiło coś kiedyś. Coś mnie zagubiło, nie wiem, sława, kasa może, nie wiem. Tego wam nie odpowiem na to pytanie, bo nie wiem. Coś mnie zagubiło. Ale udało mi się wyjść z tego gówna i postarałem się coś pokazać wam. I to jest właśnie sztuką. Wyjść z tego gówna i pokazać innym ludziom, że z tego gówna można wstać, iść w górę, pokazać inny świat w ogóle. Dlatego tak mówię, no. Ja wiem, że są ludzie, którzy będą tam cisnąć inne rzeczy, bo oni po prostu nie mają podjazdu. Żadnego. Nie zrobią tego, co ja zrobiłem. Nie pójdą do pracy, nie zarobią, bo im się nie chce, tego typu. No i tak koło się zamyka, widzowie. Dlatego widzowie, powiem wam szczerze i otwarcie, że mnie coś nauczyło. Pokory. Widzowie.
Nie możecie coś robić takiego, tak jak ja kiedyś robię, że odpowiadam na zaczepki. Ostatnim farfatem widzowie tam na te zaczepki na Kostani B, co on tam pokazywał buty, nie buty i inne rzeczy, to jaka miałem z tego taką zabawę, bo dzięki temu udowodniłem wam, widzowie, że takiego człowieka można rozwalić w każdej chwili. Żadnego podjazdu nie ma. I nie będzie miał podjazdu, bo już pomysły mu się wypaliły, już nie wie co, to już zmienia temat, tego obraca w drugą stronę, próbuje zatuszować, jak się mówi. Wyjść z tego gówna, zatuszować, że to nie ja, to nie ja, tylko taki bonzo. No, znacie takie podjazdy właśnie, widzowie. I dlatego niektórzy, zobaczcie, rozwaliłem Pawła Wojczaka w roku 2012 roku. Tam parę takich łebków, którzy ala hejtowali, oni się sami wykruszyli. Janusz Kupiec, to pamiętam do dziś. On się w ogóle sam spalił się na tym ala wywiadzie, jak pamiętacie, pod manufakturą. On się sam spalił, sam się wypalił i dlatego tak się stało, że za nim. Ale zobaczcie, no dało się. On chciał mnie ośmieszyć, a tu ja jego ośmieszyłem. Nie to, że widzowie, on mnie ośmieszył, bo przyjrzyjcie sobie na tym wywiadzie, jak on tam zadawał te pytania, które tego. Zobaczcie, jak jego blokowałem. Nie musiałem ani jego wyzywać, ani oczarniać, tylko wystarczyło tak złożyć tego, żeby tą osobę ośmieszyć. Widzowie, to jest właśnie podstawa myślenia, widzowie. To nie to, że albo trzeba nawalać temu człowiekowi ile wlezie, tego. Trzeba mieć podjazd dobry, żeby tą osobę ośmieszyć. Nie ta, żeby ta osoba ciebie ośmieszyła, tylko ty tą osobę. No i dlatego się tak wypalił. No i dlatego tak się skończył sam. Sam się wykończył. Mimo to, że ja łapę na to położyłem i ja jego wykańczałem, to jeszcze sam się do tego dokłonił się, żeby się ośmieszyć. Ale zobaczcie. Zobaczcie, jak trzeba podejść do wszystkiego tak, żeby nie obrazić, a nie, no, jak to powiedzieć, a nie, no, żeby nie ośmieszyć, a zblokować osobę.
Ta osoba sama się ośmiesza. Bo ja pamiętam, jak Janusz Kupis tam właśnie tam z tą kamerą tego i zobaczcie, jak to go rozpracowałem. On się po pierwsze sam spalił, ale w wywiadzie, bo to nie był wywiad w ogóle. Szukał zaczepki, ale sam się wypalił, spalił się. Tego, zobaczcie. To jest właśnie to. To są osoby, które nie mają podjazdu i nie będą mieli podjazdu żadnego, bo jakim podjazdem robią? Chcieli mnie ośmieszyć, a obrócił się w drugą stronę. Czyli ja jego ośmieszyłem mocno. Bo jego plan na pewno był taki, żeby mnie ośmieszyć, żeby ze mnie debila zrobić. A tu się obróciło w drugą stronę. Czyli zobaczcie, jak łeb myśli, jak tu rozpracować człowieka. Widzowie, to jest na takiej zasadzie działa. Widzowie, ja już tyle lat siedzę na YouTubie, wiem, jak z czym się je, jak tutaj zrobić, jak zablokować. Zobaczcie, widzowie. Ja nie mówię o reszcie tych ludzi, którzy hejtowali, bo to są dzieciaki, które nie mają żadnego podjazdu w tematach różnych, żadnych, tylko się sami zaczęli spalać. A ja z podjazdem robiłem i zobaczcie. Widzowie, no to jest właśnie to, co ja tyle razy mówię. Ja byłem podatny, teraz już nie jestem podatny. Jednym uchem wpuszczam, drugim wypuszczam, robię po swojemu, robię co mi daje cel tego typu. I to, że ludzie tam gadają, niech se gadają. Im się to znudzi z czasem i przestaną, bo będą szukali innej zaczepki, innej osoby, żeby ta osoba odpowiadała. Ja fatem widzowie, to moja wina, że fala hejt na mnie poleciało kilka lat temu, no ale jak się mówi, człowiek na błędach się uczy. I to jest właśnie, nie ma takiego człowieka, który nie nauczył się na błędach. Widzowie, to jest właśnie to. Człowiek całe życie się uczy. Ale musi zrozumieć jedno, że lepiej nie słuchać swoich kolegów, koleżanek, które mają w głowie hopciu, nie mają podejścia do życia normalnie, tylko takie pitolenie, oszupienie, jak się mówi, widzowie. Po prostu <clears throat> te osoby jeszcze nie dorosły do życia dorosłości, tylko jeszcze takie szczeniaczki. A, bo tutaj trzeba komuś tam podjechać, coś mu wyzywać.
To są osoby, które nie mają żadnego celu w życiu, tylko pociskanie komuś, a to jest głupota. Po co się ciskać, po co co? Żyć w pokoju, powiedzieć sorry, ja takiego obozu nie lubię, nie oglądam, nie subuję, nie lajkuję inne rzeczy. No właśnie, to jest podstawa, widzowie. Dlatego mówię to poważnie, widzowie, <clears throat> żebyście podeszli to poważnie. Ja się staram wam przekazać, staram się wam tu objaśnić, pokazać na moim przykładzie, jak było kiedyś, a jak teraz wygląda. Jest inny podjazd. Ja się uspokoiłem, spokojny jestem, staram się tutaj nikomu cisnąć, żeby nie ciskać komuś. No, jak ktoś mi troszkę daje cisnąć, to ja troszkę pocisnę, ale ta osoba już z automatu wypada z gry, ja się mówię, widzowie, dlatego musicie jedno zrozumieć. Ja jestem też człowiekiem, wy też, widzowie. Szanujcie drugą osobę. To nie jest to, że bo tak jest człowiekiem popularnym, trzeba mu jeździć. Nie, nie. Szacunek jest coś takiego, żeby nie podjeżdżać, żeby nie podjeżdżać. Widzowie. To jest szacunek. Nie wyzywać, nie oczarniać inne rzeczy. Zobaczcie, widzowie, jak wy plusujecie, jak nie wyzywacie kogoś, nie oczerniacie, pokazujecie, że jesteście dumni. A jak wyzywacie kogoś, ubliżacie, oczerniacie, ale hejtowanie, to jesteście takim śmieciem do wyrzucenia do śmietnika. Prosta odpowiedź na to pytanie, które was non stop kręci, was tam w głowie tam dawało do zapytania mnie tego. Po prostu te osoby nie mają żadnego podjazdu i nie będą mieli podjazdu, widzowie. W takim zachowaniu. Ja też nie miałem podjazdu z takim zachowaniem, co kiedyś miałem. A teraz mam podjazd i po prostu jestem spokojny, wyluzowany, spokojnie wam przekazuję inne rzeczy. Zobaczcie, ja się zmieniłem. Tylko trzeba chcieć się zmienić i powiedzieć stop, koniec, głupoty, trzeba pokazać dobre strony. Tylko trzeba mieć mocną wolę tego typu, widzowie. Jak będziecie mieli mocną wolę i siłę, to zobaczcie, że inni będą was szanować. Każdy będzie was szanował.
Bo się zmieniliście. A jak będziecie siedzieli w tym gównie, to nikt na was nie będzie szanował, tylko jeszcze będzie opluje, was oplują. Dziękuję, do widzenia, pa. No właśnie, to trzeba trochę myśleć i podejść do wszystkiego na spokojnie, widzowie. A zobaczycie, że będziecie mieli duży szacunek i duże wsparcie. Tak jak ja mam wsparcie od was, widzowie, bo ja się cholernie zmieniłem, wyluzowałem się, nie spinam się, tylko od was mam szacunek i mi tutaj pomagacie. Tylko trzeba chcieć tego typu. No dobra, koniec tego gadania. Przemyślcie sobie, subujcie, lajkujcie mój fanpage i pamiętajcie, zrozumcie jedno. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, bo naprawdę daleko nie pojedziecie, a zostajecie w tym gównie, którym jesteście. Trzeba wstać, powiedzieć sorry, nie, koniec, kropka, zamykam temat, idę do przodu, nie do tyłu, tego typu. To jest właśnie myślenie logiczne, widzowie. No dobra, trzymajcie się, subujcie, lajkujcie, miłej niedzieli wam życzę, tego typu.